Oceniasz zdobycie złotego medalu? To chyba wielki i ogromny sukces Falubazu.
No tak, ja już się zestarzałem od zeszłego medalu, kiedy byłem młodym człowiekiem całkiem jeszcze wtedy. Tak sobie myślałem, że właściwie nawet po tych perturbacjach z torem myślałem, że już to srebro nawet wystarczy, bo w końcu srebro mamy tylko jedno, a złotek już były cztery. Ale jednak po tym, co chłopaki pokazali wczoraj, na tym obcym torze zupełnie, stwierdziłem, że jest szansa, jest szansa. Wierzyłem tutaj, że tutaj będzie mokro i że tor mi się do końca nie spasuje do tego toru. Kiedy się zaczynał spasowywać powoli, kiedy się odsypywała ta nawierzchnia, modliłem się o deszczyk, żeby lekko popadało. Lekko popadało, udało się, no i wszystko po prostu, no nasi nam jak jest mokro, to jadą.
To wymarz sobie teraz w przyszłym sezonie obronę tego tytułu, jeżeli tak swoje marzenia się spełniają.
No tak, no trzeba będzie. No. To jest taka fajna drużyna, że naprawdę wierzę w to, że w tej drużynie jest potencjał ciągle. Jeżeli nawet Niels Christian Iversen jedzie na wyjeździe i robi punkty tutaj, no to proszę bardzo, no to nie mamy swoich punktów, się okazuje nagle. Piękna sprawa.